Dzisiaj przetestuję największą antenę w historii tego kanału. To bydle w opakowaniu ma chyba z ponad 2 metry, może z 2,5. Zobaczcie, jakie to jest wielkie. A po rozłożeniu ta antena ma ponad 7 metrów długości. To jest antena X600H D-Original, długość 7 metrów 20 cm. Rozpakuję ją, złożę, a następnie na mój nowy maszt oczywiście. Antenę wypożyczył mi Marek SQ8PKI, dziękuję bardzo. Tutaj mamy na opakowaniu jej parametry. Zysk 9,5 dB w paśmie 2 metrów, 13 dB w paśmie 70 cm, moc maksymalna 200 W, chociaż tu jest naklejka mówiąca, że to 350 W. Nie będę testował, nie mam takiego radia. Co my tu jeszcze mamy? Długość 7,2 metra, masa 3,2 kg. Podobno wytrzymuje wiatr do 40 metrów na sekundę. No tego też nie będę sprawdzał. Elementy montażowe. Antena właściwa. Antena składa się z czterech rurek. Cztery rurki o różnej grubości. Trzeba to poskręcać i poskręcać oczywiście promiennik, który jest wewnątrz. Dolny element ma tutaj miejsce na przeciwwagi, na wkręcenie przeciwwag. Złącze typu N. Konektory do łączenia promiennika, który jest wewnątrz tych rurek. Mamy tu oczywiście instrukcję obsługi. Jakby ktoś chciał sobie poczytać, to nie ma problemu oczywiście. Na szczęście oprócz warstwy tekstowej jest też warstwa graficzna, czyli obrazki. Nie wiem, prawdę mówiąc, w jakiej kolejności to skręcać, ale metodą prób i błędów to zrobię. Zacznę od najgrubszych elementów. Okazało się, że musiałem wyciągnąć ten promiennik ze środka, przepychając go od tamtej strony, bo ani z jednej, ani z drugiej strony nie był na tyle wysunięty, że dałoby się go wyciągnąć. Co ciekawe, tu jest uszczelka między tymi elementami gumowa, więc powinno być wodoodporne to. No i niestety już teraz wiem, że w złej kolejności to skręcam, ponieważ nie mogę teraz wkręcić następnego elementu, ponieważ ten fragment promiennika jest schowany, więc muszę zacząć od najwyższego elementu skręcanie. Teraz problem jest z tym najwyższym elementem, ponieważ tu jest schowany ten promiennik, a z drugiej strony go nie mogę wypchnąć, więc muszę go jakoś wyciągnąć. Użyję do tego pensety. Już troszkę go wyciągnąłem, tylko nie włączyłem nagrywania. Także spróbuję go do końca wyciągnąć, może mi się uda. On był schowany jakieś 5 cm. O, udało się.
I tu od razu widzimy, że jest jakaś ceweczka. Promiennik tutaj jest mosiężny, cewka miedziana. Z kolejnego elementu muszę wyciągnąć promiennik. O, tu jest głęboko, muszę go czymś przepchnąć od drugiej strony. Spróbuję go przepchnąć przeciwwagą. Wypchnąć go. No, głęboko siedzi, powiem. No, pan Chińczyk nie pomyślał, nie jest to wcale proste. Połączyłem te elementy i teraz muszę, nie zamykając tego, przepchnąć to w dół o 20-30 cm, tak żeby... No i włókno szklane wychodzi z rurek i kłuje w palce. Także chyba lepiej w rękawiczkach to robić. Jeszcze nie wyszło z drugiej strony, więc muszę to jeszcze bardziej przepchnąć. Jest, dobra. Jest z drugiej strony. Idę skręcać kolejny element. Udało mi się poskręcać. Tak wygląda pierwsze łączenie, drugie. No i tu już zacząłem skręcać ostatnie. Antena już skręcona, jak widzicie. Przeciwwagi mają, myślę, że z 60 cm, około pół metra. A żeby wam uzmysłowić, jaka jest wielkość tej anteny, postawiłem ją koło masztu. Maszt jest złożony w tej chwili, czyli ma najniższą możliwą wysokość. Zobaczcie. Jest wyższa od masztu.
Ty pajęczyna.
No. A i tam pajęczyna. To mocno. Dawaj, dawaj. No bo to na początku trochę jest ciężko, jak on jest w poziomie, a potem...
Ale ja wiesz, że ja nie mogę.
Nie możesz? Ale nie szarp tak, tylko musisz jednostajnie kręcić. O, dobrze, idzie, idzie. Idzie, idzie.
Jak kogoś boli kręgosłup, to ciężko.
A. O, teraz już lżej powinno iść. Trochę kręć, żeby się napięła ta linka.
No co teraz?
No już. Zostaw, no.
Już?
Dziękuję. Jak widzieliście, udało się postawić maszt dzięki mojej małżonce, chociaż nie było lekko. Tak to się prezentuje. Ponad 7-metrowa antena już na maszcie. Jeszcze wyciągnę troszkę do góry to. Znaczy nie ja. Czas na pomiary. Najpierw pasmo 2 metry. O, już jest nieźle. Dołek mamy na 145 200, SWR 108, impedancja 53. Natomiast na początku pasma jest 1,3, a na końcu Też 1,3, także super, naprawdę super. Zobaczmy na 70 cm jeszcze. I też jest bardzo ładnie. To jest ten dołek. Początek pasma 1,4 SWR. Dołek mamy na 432 MHz. I na końcu pasma tu już troszkę gorzej. Im wyżej, tym gorzej. No, 2 na samym końcu pasma, ale tu praktycznie nie nadajemy, tylko odbieramy, a nadajemy raczej na początku pasma.
Na koniec taki szybki test. Otworzę dwa odległe przemienniki na tej antenie. Jest zamontowana na tej samej wysokości co moja antena X300, dosłownie parę metrów obok. I zaraz przełączę się na X300, zobaczymy, jak te przemienniki będę tam odbierał. Oto jeden z tych przemienników SR7E. Sprawdźmy. 4, 5 S-ów. Jeszcze pokój i dobro, czyli Pawełek. Sprawdźmy. 4 S-y.
No i ten sam test w domu. Teraz mam podłączoną antenę X300. Mniej więcej ta sama wysokość co ta antena X600 na kablu CNT 400 25-metrowym. Tamta była podłączona około 11-metrowym przewodem Triset 240. Najpierw Pawełek, 5 S-ów, no i SR7E, 2, 3 S-y, 2, 3 S-y. Będę oczywiście robił takie głębsze testy, podniosę ją jeszcze wyżej na tym maszcie i podczas jednego z live'ów porobię jakieś łączności dalsze i wtedy porównam te dwie anteny. Zamówiłem sobie jeszcze drugi odcinek kabla CNT400, więc obie anteny podłączę takimi samymi kablami. Tymczasem dziękuję za oglądanie. Piszcie, jak Wam się podoba ta antena, co myślicie, co chcielibyście jeszcze o niej wiedzieć, jak ją jeszcze sprawdzić. Wykorzystam pomysły oczywiście podczas live'ów. Zapraszam. Wtorki, czwartki, soboty, 20:32. Cześć, pokój i dobro.